Take a look at what happened.
Dziś w nocy podczas wiecu wyborczego w Butler, Pensylwania doszło do zamachu na byłego prezydenta U S A Donalda Trumpa. W trakcie przemówienia Trump nagle upadł na ziemię, przykładając rękę do ucha po serii głośnych wystrzałów z tłumu. Z miejsca zdarzenia został natychmiast ewakuowany z widocznymi śladami krwi na twarzy. W wyniku incydentu zamachowiec oraz jeden z uczestników wiecu zginęli na miejscu, a dwie inne osoby zostały ciężko ranne i znajdują się w stanie krytycznym. Sprawcą zamachu był dwudziestoletni Michael Sandford, obywatel Wielkiej Brytanii, który mieszkał w U S A nielegalnie po przekroczeniu terminu wizy. To już kolejny zamach na życie Donalda Trumpa, który w ostatnich latach stawał się celem wielu takich ataków. Zamach na Trumpa przypomina inne znane zamachy na polityków, takie jak te na prezydentów Johna Kennedy'ego i Ronalda Reagana oraz niedawny zamach na premiera Słowacji. Przypomnijmy, Kennedy, dwudziestego drugiego listopada sześćdziesiąty trzeci rok, został zastrzelony w Dallas, Texas. To był jeden z najbardziej dramatycznych i pamiętnych zamachów w historii U S A. Ronald Reagan, trzydziestego marca osiemdziesiąty pierwszy rok, został postrzelony przed hotelem w Waszyngtonie. I po tej próbie zamachu na Ronalda Reagana miażdżąco wygrał on wybory prezydenckie. Czy podobne zwycięstwo będzie świętować prezydent Trump? Ale przypomnijmy również premiera Słowacji. Rok temu Robert Fico przeżył próbę zamachu. Sam Robert Fico stwierdził, że zamach ten był spowodowany jego stanowiskiem wobec Ukrainy.
Päť výstrelov.
Przypomnijmy, że premier Słowacji był bezpośrednim przeciwnikiem wsparcia wojskowego dla Ukrainy w obliczu rosyjskiej agresji.
Následne bezpečnostné zložky útočníka spacifikovali a premiéra previezli pravdepodobne do nemocnice Agel Handola.
I bardzo istotne jest to, że miesiąc temu Trump wypowiedział się na temat odtajnienia dokumentów dotyczących śmierci Kennedy'ego, zamachu z jedenastego września na World Trade Center oraz dokumentów Jeffrey'ego Epsteina, miliardera, pedofila posiadającego prywatną wyspę, na której w celach seksualnych przetrzymywał młode dziewczynki, na którą rokrocznie przylatywało wielu miliarderów i najbardziej wpływowych ludzi na całym świecie.
People think that one way to build trust is to declassify things that everyone's talking about. I know you If you were president, would you declassify, you can answer yes or no to these.
Yeah.
Would you declassify the nine eleven um, files?
Yeah.
Would you declassify J F K files?
Yeah. I did.
Would you, would you declassify the Epstein files?
I did a lot of it. Yeah. Yeah, I would.
We noticed a guy crawling, arm, you know, bear crawling up the roof of the building beside us, fifty, fifty feet away from us.
I dziwnym zbiegiem okoliczności ani policja, ani Secret Service nie zareagowały na ostrzeżenia przed potencjalnym atakiem. Ostrzeżenia, które jeden z uczestników wyraźnie dawał, informując o tym, że widzi napastnika czołgającego się po dachu z karabinem.
We're pointing at the guy crawling up the roof. And he had a gun, right? He had a rifle. A rifle. We could clearly see him with a rifle. Absolutely. Um, we're pointing at him. The police are down there running Around on the ground. We're like, hey, man, there's a guy on the roof with a rifle. And the police were like, huh, what? You know, like, like they didn't know what was going on. You know, we're like, hey, right here on the roof. We can see him from right here. We see him. You know, he's, he's crawling. Next thing you know, I'm like, I'm thinking to myself, I'm like, why is Trump still speaking? Why have they not pulled him off the stage? I'm standing there pointing at him for, you know, two, three minutes. Secret Service is looking at us from the top of the barn. I'm pointing at that roof, just standing there like this. And next thing you know, five shots ring out.
What do you think they'll do to President Trump between now and Election Day?
You're reading my mind.
What will they do to him?
A kilka miesięcy temu Alex Jones publicznie przewidział, uważajcie, może być zamach na prezydenta Trumpa.
God literally gave us Donald Trump imperfect as most men or women that God raises up in history. They have already put him through hell with all these show trials and rigged courts, civil and criminal, and they are going to try to assassinate President Trump. Make no mistake about that. They are going to try to pull out all the stops, and so we've got to pray for President Trump.
I już w minuty po zamachu wiele osób zaczyna publicznie popierać Donalda Trumpa, w tym Elon Musk, pisząc: w pełni popieram prezydenta Trumpa i mam nadzieję na jego szybki powrót do zdrowia. Bill Ackman pisze: zamierzam formalnie poprzeć prezydenta Trumpa, który, jak dobrze wiemy, stał się kandydatem prokryptowalutowym i wiedząc, że wybory w U S A już w listopadzie, zatem potencjalne zwycięstwo Trumpa mogłoby prowadzić do długoterminowego wzrostu cen kryptowalut. I dosłownie w minuty po postrzeleniu Trumpa rynki zareagowały. Tutaj mówimy o Bitcoinie, który w momencie, gdy padły strzały, był na spadku, a już w godzinę po oddaniu strzałów cena Bitcoina zyskała ponad dwa i pół procent. Ale nie tylko Bitcoin zyskał, bo również i tokeny, i przede wszystkim token memiczny o nazwie MAGA Trump, który od czasu wystrzałów w czterdzieści dwie minuty zyskał ponad osiemdziesiąt jeden procent. Oczywiście dzisiaj omawiam zamach na Trumpa, natomiast to jest kanał Julian Crypto, czyli omawiamy tutaj tematy związane z Bitcoinem i kryptowalutami. A te reagują między innymi właśnie na tak ważne wydarzenia. To pytanie, czy można takie wydarzenia rozgrywać. Innymi słowy, kupować, gdy Bitcoin jest na lokalnym dołku lub sprzedawać, gdy jest na lokalnej górce. Odpowiedź brzmi tak, jak najbardziej można, a sposobem na to jest wykorzystanie metryki B S P na MaxData App. Dlaczego B S P? Ponieważ agreguje ona dane w czasie rzeczywistym z dziewięciu największych giełd i pokazuje na wykresie momenty, gdy Bitcoin jest na bardzo dużych wsparciach. I zwróćcie uwagę, w momencie, gdy Bitcoin był na swoim lokalnym dołku dziś w nocy, ta metryka zeszła do bardzo niskich poziomów, poniżej czterdziestu dwóch.
I dokładnie w tym punkcie metryki B S P spadły do krytycznie niskich poziomów. Zatem jak możemy to wykorzystać? Dodając alerty na te metryki, żeby w przyszłości, gdy one ponownie spadną do tak niskich poziomów, żeby być powiadomionym na czas. I zobaczcie, jak teraz to zrobię. Klikam na jedną metrykę prawym przyciskiem myszy, dodaj alert B S P jeden mniejsze niż czterdzieści trzy, zapisz i wystartuj. Oraz drugi alert na metrykę B S P pięć na poziomie mniejszym niż czterdzieści dziewięć. Dodaję alert, zapisz i wystartuj. Zobaczcie, te dwa alerty mam już tutaj stworzone, natomiast teraz zależy mi na tym, żeby połączyć je w tak zwany ProAlert, czyli otrzymać powiadomienie wtedy, kiedy oba te warunki będą w jednym momencie spełnione. Okno czasowe zaznaczam na jedną minutę, to znaczy, że w jedną minutę oba te warunki muszą zostać spełnione. I teraz bardzo ważna sprawa, a mianowicie to, gdzie otrzymam te powiadomienia, ponieważ ta sytuacja miała miejsce w nocy, czyli spaliśmy. Zatem Telegram czy e-mail by nas nie obudził, ale telefon już tak. I to jest kluczowe na MaxData App, właśnie te powiadomienia telefoniczne. Koniecznie je zaznaczcie i pamiętajcie, żeby otrzymywać powiadomienia telefoniczne, wystarczy doładować konto nawet na dwa dolary. To już pozwoli Wam otrzymywać te alerty. Utwórz ProAlert. I teraz jeszcze jedna najważniejsza rzecz. Ten ProAlert jest już na mojej liście utworzony. Teraz go dla Was opublikuję po to, żebyście też mogli go skopiować i otrzymywać powiadomienia, gdy w przyszłości ten konkretny zostanie wyzwolony, więc link do tego konkretnego ProAlertu znajdziecie pod tym nagraniem. I jak wejdziecie w ten link, to zobaczycie taką stronę. Tu będziecie mogli kliknąć subskrybuj ten alert, możecie też zmienić język na polski. I najważniejsze jest to, że jak zasubskrybujecie go, to nie musicie mieć planów płatnych na MaxData App, wystarczy plan bezpłatny, tylko musicie mieć świadomość, że wtedy będziecie otrzymywać tylko co któreś powiadomienie, ale i tak będziecie otrzymywać dużą część z nich. Dodatkowo zrobię backtest tego konkretnego ProAlertu po to, żebyśmy widzieli, jak w przeszłości historycznie zachowywała się cena bitcoina, gdy te dwie sytuacje jednocześnie następowały. I już za chwilę będę mieć wyniki. I właśnie ten backtest dokładnie pokazuje to, co historycznie działo się z bitcoinem przed oraz po wyzwoleniu tego ProAlertu. Widzimy, że przed następowały mocne spadki. Sam moment wyzwolenia ProAlertu, czyli ten czerwony punkt na środku, to był lokalny dołek, statystyczny lokalny dołek, po którym następowało również statystyczne odbicie. I widzimy dokładnie, że cena bitcoina statystycznie wzrastała po tej sytuacji o około sześć dziesiątych procent w trzydzieści siedem godzin. A na szerszym interwale widzimy, że te wzrosty były kontynuowane. I o ile pół procenta na bitcoinie wydaje się niewiele, to pamiętajmy, że dla innych tokenów mogą być to znacznie większe wzrosty. Przykładowo dla tokena Pepe wzrosty sięgały ponad dwóch procent. Zatem podsumowując, tego typu notyfikacja, czyli ProAlert będzie statystycznie pojawiał się, czyli dzwonił do Was na telefon Mniej więcej dokładnie w takich punktach jak dzisiaj w nocy w momencie zamachu na Donalda Trumpa. Ten ProAlert będziecie otrzymywać w punktach krytycznych, gdy Bitcoin będzie na bardzo dużych niedowartościowaniach. Ostatnia taka sytuacja, zwróćcie uwagę, miała miejsce dwunastego lipca o godzinie dwudziestej drugiej dziewiętnaście, czyli dwa dni temu. I wtedy to również obie te metryki B S P jeden i B S P pięć jednocześnie przebiły ten najniższy poziom. Dokładnie w tym punkcie, zwróćcie uwagę, to był dokładnie lokalny dołek. Wcześniejsza taka sytuacja, kiedy obie te metryki przebiły ten najniższy poziom, to był dwunastego lipca godzina druga trzynaście, to był również lokalny dołek, po którym nastąpiły jednak większe załamania, a następnie jeszcze większe odbicia. Zatem pamiętajcie, ten konkretny ProAlert, gdy będziecie go otrzymywać, on będzie się uaktywniać dla Was dość często, bo jesteśmy w stanie oszacować, że prawdopodobnie około sześćset razy w roku go będziecie otrzymywać, czyli około dwa razy dziennie. Z uwagi na to, że nie jest on stworzony na skrajnych poziomach, czyli na tych super niskich, to będziecie go, go otrzymywać naprawdę często, ale również musicie wziąć pod uwagę, że nie zawsze będzie on pokazywać idealne dołki, ale zwróćcie uwagę, poprzednia sytuacja, jedenastego lipca, godzina piąta dwadzieścia dwa, obie te metryki były poniżej swoich poziomów. Metryka B S P pięć dużo wcześniej, ale metryka B S P jeden właśnie w tym punkcie przebiła te najniższe poziomy i to również był piękny lokalny dołek. Więc podsumowując, możecie ten ProAlert skopiować na MaxData App, możecie otrzymywać powiadomienia i oczywiście tworzyć swoje własne. Na ten moment to tyle. Napiszcie, co sądzicie na temat zamachu na prezydenta Trumpa. Co obstawiacie do nadchodzących wyborów? Czy uważacie, że jest to ostatni zamach, a może czekają nas kolejne? Oraz czy w związku z tymi wydarzeniami trzymacie Bitcoina jeszcze bardziej, a może macie inne własne przemyślenia? Trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.